Zaraz oficjalnie będę mogła Was przywitać.
No, serducho zaczęło bardziej bić.
Witam, witam.
Anyway. Szkoda, że to się tak szybko kończy.
Godzina wybiła.
Mamy dla Was coś nowego.
Ikoniczne oblanie wodą.
I dla tych małych. Twórcy Mountain Dew postanowili całkowicie zmienić Waszą perspektywę i zaproponować Wam nowy smak.
Wszyscy byli dla siebie mili, uprzejmi, pomocni.
Klasyczny cytrusowy.
I szczerze nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Hejka! <laughs> Mam na imię Kornelia i jestem już po fazie naboru Dew It Anyway, konkursu Dew It Anyway i dostałam się do kolejnego etapu. Jest! Szczerze, musiałabym się zastanowić, jak w ogóle dowiedziałam się o tym konkursie, bo to było chyba na spontanicznym scrollowaniu TikToka i pamiętam, że natrafiłam na filmik u Friza i on informował o tym, że taki konkurs ma się odbyć w najbliższym czasie, że on jest jedną osób, który będzie prezentował, będzie wykładał, po prostu będzie prowadził takie webinary i chyba od tego się zaczęło. Ja chyba w tamtym momencie potrzebowałam czegoś takiego, potrzebowałam zmiany, a takie kreatywne myślenie, kreatywne podejście i tworzenie rolek, filmów, zdjęć czy dłuższych filmów, no sprawia mi to wiele radości. Jest to po prostu moje hobby. Podchodząc do tego pierwszego zadania, niby takiego oczywistego, bo mam przedstawić siebie i wyjaśnić, dlaczego <laughs> powinnam wziąć w tym udział, było z tyłu takie zamierzenie, że dobra, muszę się wyróżnić spośród innych ludzi. Czy to było w formie wyróżnienia kolorystycznego, czyli jakby wiecie, w postprodukcji montażu, żeby na przykład zmienić kolor albo zrobić jakąś fajną wstawkę pierwszą. Może nie powinnam tak prosto zacząć, może zrobię taki reverse. Chciałam, żeby to było moje i chciałam, żeby to było stuprocentowe, no, przedstawienie siebie. Więc to, co najbardziej kocham robić, to takie artystyczne, kreatywne podejście. Może taniec, może śpiew, może... Wiedziałam, że na pewno nie chcę to nagrać w domu, w formie statycznej, bo to byłoby zbyt oczywiste, zbyt proste, a ja muszę sobie po prostu całą robotę utrudnić. Więc okej, w domu tego nie nagram, gdzie mogłabym? Jest deadline, muszę szybko wysłać ten filmik. Okej, no to może wykorzystam garaż. W garażu mam fajną przestrzeń, świetnie to będzie wyglądało, okej. Światła są, coś w postprodukcji, w montażu, coś wymyślę, dobra, będę się później martwić. No i <laughs> najlepsze było to, że przy takim niby krótkim W parosekundowym filmiku były i działy się u mnie naprawdę śmieszne rzeczy. Nie ma w garażu zasięgu. Ja musiałam do czegoś tańczyć, żeby chociaż mieć ten rytm. Więc miałam problem z Wi-Fi, żeby go w ogóle złapać. No i myślę sobie, dobra, jakoś dam radę. Będę sobie nucić w myślach, nucić w głowie. Samo nawet w czasie montażu mi coś wyjdzie, albo coś wyjdzie nie tak przy realizacji. Na początku chciałam, żeby kamera stała, a ja bym tańczyła, ale to źle wyglądało. Tak jak na załączonym obrazku. Źle to wyglądało, bo oprócz mnie w ruchu potrzebowałam też kamery w ruchu, więc musiałam kogoś poprosić, żeby był takim moim kameramenem. No i chyba to się udało, bo dostałam i telefon, i wiadomość, że przechodzę do kolejnego etapu. I szczerze nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Hello, hello! Wiecie doskonale, jak mam na imię. Jestem już po pierwszym etapie fazy rywalizacji Mountain Dew i z tą oto puszeczką dostałam się do kolejnego etapu. <laughs> Wydaje mi się, że w pierwszym etapie chyba sobie dobrze poradziłam. Jestem zadowolona, jestem tak naprawdę w połowie dwudziestki. Trzeba było stworzyć i uwiecznić <laughs> w pierwszym zadaniu piękno codziennych chwil. W drugim musiałam zaprezentować jak najlepszą wersję siebie, a w trzecim pokazać swoją gamerską stronę. I tak jak z pierwszym i z drugim pomysłem od razu wpadłam na pewien pomysł, wiedziałam, jak go zrealizować, to z tym trzecim zadaniem miałam jednak problem. Do zadania pierwszego na pewno chciałam wykorzystać swój ogródek i to, że była piękna pogoda. Stylistycznie, kolorystycznie chciałam, żeby to było na zielonym tle, czyli wiecie, puszka jest zielona, trawa jest zielona, więc tą naturalność, codzienność chciałam, żeby ktoś mnie uchwycił z lotu ptaka. Z tego zdjęcia, z tych wszystkich trzech, najbardziej właśnie mi się spodobało cała ta realizacja i sam ostateczny wygląd. Ale nie zliczę, <laughs> ile miałam podejść, ułożenie, żeby dobrze wyglądało stylistycznie, bo to miało wyjść na Instagram, a Instagram też rządzi się tym, że to wizualnie musi być wszystko dobrze skomponowane, no i żeby przykuwało właśnie tą uwagę. Zadanie drugie o tyle, o ile było dla mnie trudne, miałam na niego po prostu dwie różne wizje. Ten temat był taki obszerny, dostajecie hasło na zasadzie pokaż jak najlepszą wersję siebie. No to tutaj jest takie pole do popisu, że mogę naprawdę podejść do tego w najróżniejszy sposób. O czym chyba nikt o mnie nie wie w social mediach, jest to, że kocham, uwielbiam piec i od małego w sumie to robię i to sprawia mi przyjemność, więc w sumie dobra.
Może tego nikt <laughs> nie wykorzysta. No i na początku próbowałam zrobić coś takiego jak point of view z piekarnika, ale powiem Wam, że to było ciężkie, ciężkie do zrobienia. Okazuje się, że to, co najprostsze, wydaje się najlepsze. Postanowiłam, że postawię statyw i kamerę przede mną, włączę samowyzwalacz i będę pozować z tymi wypiekami. I w pewnym momencie wpadłam na taki randomowy pomysł. A co jeżeli te wypieki, ten talerz postawię sobie na głowie? I to był jakby spontan. Wcześniej o tym nie pomyślałam. I chyba to zadziałało. U mnie z gamingiem jest tak, że to nie jest my cup of tea. Pierwszy mój pomysł to, żeby wykorzystać cosplay i ucharakteryzować się w jedną z jednych chyba najpopularniejszych postaci z gry, jakim jest Mario. Te trzecie moje <laughs> ostatnie zdjęcie nie było finalne, które wstawiłam i opublikowałam. Miałam bardzo dużo podejść, ale ostatecznie zdecydowałam się na zielone tło, tematycznie, koszulka, słuchawki, pad, no i te emocje. Jestem niestety wobec siebie bardzo krytyczna i chyba mi się wydaje, że bardziej niż <laughs> osoby w komisji. Zadania zadaniami oczywiście, ale to, co mnie naprawdę zaskoczyło, to sam fakt webinarów,
Jakość tego wideo ma też bardzo duże znaczenie oczywiście.
szkoleń,
Nie można się bać w życiu rzeczy.
gdzie my wszyscy mogliśmy uczestniczyć,
Natomiast doceńcie też swój umysł. On to robi po to, żeby nas chronić.
osoby w konkursie i poza.
I teraz znów pytanie do Was. Jakich formatów oglądacie więcej?
I przy tym merytorycznie
Mam nadzieję, że będziemy dzisiaj się tutaj dobrze bawić i rozmawiać o technikaliach.
w różny sposób.
No i dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak w ogóle się przygotować do streamów.
Śmieszny, ten teoretyczny
Po to jest wam praca nad głosem i praca nad dykcją.
lub ten praktyczny.
Pokażę Wam taki profesjonalny montaż.
Mogło się zebrać naprawdę wiele, wiele wybitnych osób i podzielić się swoją wiedzą. Jestem i trochę siedzę w social mediach, ale o niektórych kwestiach nie wiedziałam. Mountain Dew bawi i uczy. Jestem już po drugim etapie fazy rywalizacji z Dew It Anyway i dostałam się do kolejnego etapu. Wow! Doszłam do kolejnego etapu. Ja się tak cieszę, jak takie małe dziecko! <laughs> Jestem mega szczęśliwa, że się udało. Spark! Ej, to jest jakaś nowość! Że mogłam siebie sprawdzić w formie wideo.
Co do zadania, wiedziałam od samego początku, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o mój proces rozplanowania sobie pracy, bo zawsze warto mieć taki scenariusz i właśnie to mówił jeden z wykładowców tego webinarów. Fajnie, że właśnie o każdym tak naprawdę pomyślono, że każdy w sumie niezależnie od tego, czy ktoś już wcześniej działał w tej branży, albo tworzył, albo nie tworzył, mógł się czegoś dowiedzieć. Wpadłam na pomysł, żeby ograć to tak raczej filmowo i zbudować jakąś narrację, jakąś fabułę. Czyli zależało mi na tym, żeby przyciągnąć swojego widza, zachęcić go, zwrócić się do niego na ty i w jak najlepszy sposób w słowach i w obrazie zaprezentować dany produkt. No, mogłabym powiedzieć, że to była moja rola życia, <laughs> ponieważ wcieliłam się w sumie we wszystkie prezentujące się postacie. Stworzyłam sobie taki skrypt i taki scenariusz, gdzie to będę ja jako ja, <laughs> biorąca udział właśnie w tym konkursie, będę kurierem, będę przyjaciółką widza i będę tym ekspertem. Więc podzieliłam sobie na parę takie role. To, na czym mi zależało, to również różne lokacje. Na pewno, żeby to było w domu, na pewno, żeby to było na zewnątrz, w ogródku, ikoniczne oblanie wodą. <laughs> Uwielbiam ten fragment.
Patrycja one shot.
Na pewno stoisz dobrze?
No tak, tutaj stoi dobrze. Chodzi o to, że ja pozuję.
Mam ci na głowę, tak?
Tak.
No dobra.
No właśnie, żeby na kamerę nie poleciało. Wiesz, możesz na początku tak, żeby sobie celnąć tak trochę mniejszym strumykiem, albo dopiero mocniejszym.
No dobra.
I czekaj, jeszcze nie. To jest tak, że... Czekaj, zobaczę, czy się nagrywa, stresuję się. Nagrywa się. Chodzi o to, że ja poza, bo to będzie slow motion. Przystawiam usta do puszki, przechylam i ty nie schodź, jakby co, bo ja chcę zrobić tak, że ja zareaguję i popatrzę się na ciebie.
Mam teraz lać, tak?
I wtedy, dobra.
No dobra. Kiedy mam zacząć lać? Jak pijesz do góry, tak?
Jak piję do góry, no, dokładnie, to wtedy.
To wtedy.
Czekaj, zegarek, zegarek. Nie mam żadnej elektroniki? Dobra.
Ja nie wiem, czy...
Dobra, go.
Oprócz tego transition, uwielbiam formę TikToka, uwielbiam formę przejść, więc dużo się bawiłam, również w realizacji tego, ale i również postprodukcji i montażu, wiadomo. No i TikTok. Tworzyłam właśnie tutaj, go na mieszkaniu, szybko, spontan, bo miałam w ogóle na niego tak dużo pomysłów. To miało być 60 sekund i to jest właśnie pytanie, co jest lepsze, tworzenie dłuższych form, gdzie można się wygadać, czy jednak w krótszych, gdzie to musi być naprawdę informacja skondensowana. Więc w sumie te webinary na temat kreatywnego myślenia, social mediów dało mi dużo do myślenia i naprowadziła mnie, w którą stronę powinnam iść. No i jak tworzyć w ogóle. Nie zliczę, ile dubli miałam, żeby to zrealizować w rytm i w moment pewnego bitu ruszałam ręką, ruszałam głową lub telefonem, lub musiałam akurat popatrzeć się w kamerę, więc to było też fajne takie ala ćwiczenie taneczne, takie bardziej na ruch. Tryliard razy sprawdzałam, żeby było odpowiednie oznaczenie, żeby był posponsorowany. Nie, nawet nie wiedziałam, że jest taka możliwość, bo nigdy tego wcześniej nie robiłam. Dowiedziałam się nowych rzeczy, które na pewno mi się przydadzą w przyszłości. Czekają mnie teraz kolejne webinary, kolejne szkolenia, kolejne zadania do zrealizowania. Tylko wiedząc już, co mnie czeka, jestem przerażona. Jedyne, czego jeszcze w życiu nigdy takim influencerskim nie robiłam, to prowadzenie transmisji na żywo. No, serducho zaczęło bardziej bić. No ale zobaczymy, jak mi pójdzie. I'm gonna chyba do it anyway. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale jestem już po trzecim etapie fazy rywalizacji. Jest to grand finale. I jestem w wielkiej piątce. Czy spodziewałam się, że dojdę do finału? Nie. Czy robiłam to dla fanu? Tak. <laughs> Czy byłam gotowa na streaming? Nie. Ja się nie spodziewałam, że ten stream aż tak bardzo mną pochłonie. Stresowałam się ogromnie, ale idąc za naszym hasłem konkursu Dew It Anyway, no postanowiłam, że to zrobię pomimo wszystkiego. Gdyby nie wcześniejsze webinary, kompletnie nie wiedziałam, jak do tego się zabrać. Już dzięki właśnie temu konkursowi zdałam sobie sprawę, że stałam się świadomym twórcą, wiem, co chcę, wiem, czym sobą reprezentować, jak się przygotowywać do tego całego działania. Zobaczcie sobie, nie wiem, czy to zobaczycie. <laughs> Jest naprawdę bałagan. Mam nadzieję, że było fajnie. I cieszę się, że jest to mój pierwszy stream z Mountain Dew i z sprzętem elektronicznym SteelSeries. Wow, marzenie. Jakby dalej do mnie tego nie dociera. Wow! Nie spodziewałam się, że ten konkurs będzie tak fajny, tak kreatywnie dobrze przemyślany. Poza tym za każdym razem wiedziałam, że mogę na moderatorów naszej grupy Discordowej liczyć. Wszyscy byli dla siebie mili, uprzejmi, pomocni. I teraz najważniejsze pytanie, czy ja jako ten młody twórca Wiedząc już, jak ten cały konkurs się odbywał i czego się dowiedziałam, czy jeszcze raz wzięłabym w nim udział? Odpowiedź jest bardzo prosta. No oczywiście, że tak. Nauczyłam się czegoś nowego. Mogłam w tak dość skumulowanym czasie kreatywnie podchodzić do danych zadań. Mogłam siebie sprawdzić. Była ta rywalizacja, ale i również przede wszystkim zabawa. Poza tym, że miałam najróżniejsze problemy z niektórymi zadaniami, to one i tak mnie czegoś nauczyły i no chyba to jest najważniejsze, żeby działać, żeby działać i doświadczać. No i oczywiście, że szkoda, szkoda, że to się tak szybko kończy. Minęło tyle, a to było parę miesięcy. Na pewno dużo z tego konkursu wyciągnę i przede wszystkim zostaną ze mną na parę, paręnaście lat rzeczy, które na pewno mi pomogą w dalszym tworzeniu. No i na pewno wiem, że ta cała przygoda moja z social mediami i z kreatywnym tworzeniem się nie skończy. Na pewno to był kolejny bodziec do dalszego działania, bo najważniejsze jest to, żeby się nie poddawać.
Jestem ogromnie wdzięczna i jest mi niezmiernie miło poinformować. Czekajcie. O! <laughs> Jest to mój pierwszy stream, więc ja świętuję, będę świętować razem z Wami. Czy zaśpiewam sobie 100 lat? Oczywiście, że tak. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej!
Ale tak szczerze, z tym streamem, w tym wszystkim było tyle emocji, tyle strachu, obawy, żeby to wszystko, wszystko dobrze działało. A szczerze, przekonałam się do streamowania. Bardzo mi się spodobało i może za niedługo pojawi się kolejny live. Kto wie?